czy niezwykłym.
Relevant today as it has been for centuries.
Podobnie jest w Wielkiej Brytanii.
These inverted tenets have helped to guide men's lives, taking good men and helping them become better men.
Tam, aby zostać oficerem policji, trzeba być masonem.
These men are all Freemasons, and these are Freemasons, and so are these. He is a Mason, and so is he. They come from all walks of life, from all businesses and professions. They come from a wide variety of backgrounds and places, but they have one thing in common. They have discovered a fraternity, the Free and Accepted Masons, and they are all brothers.
Ja bym powiedział, że to jest jakaś populacja półtora tysiąca osób w Polsce, które coś wspólnego, no w sensie członkostwa, prawda, z wolnomularstwem mieli bądź mają. Mniej więcej w Anglii tysiąc razy łatwiej spotkać wolnomularza niż w Polsce, prawda? To się do tego sprowadza.
Nie ma pewności co do tego, czy spowodowane jest to stawianymi przez masonów poprzeczkami, czy może niechęcią. Czarna legenda wolnomularstwa jest bowiem wciąż żywa. Twórcą największej i najgłośniejszej kampanii antymasońskiej był Leo Taxil. Opisywał czarne msze i profanację hostii, ceremonię z udziałem szatana, któremu składane są ofiary z ludzi, diabła siedzącego na brylantowym tronie i przygotowanie masonów na przyjęcie samego antychrysta. Twórcą największej i najgłośniejszej kampanii antymasońskiej był Leo Taxil.
W młodości udało mu się zaledwie przejść przez inicjację. To mu nie przeszkadzało, ażeby demaskować tajemnice wolnomularskie, wyrażone nie tylko w, pierwszy, w tym, co jest zawarte w pierwszym stopniu wtajemniczenia, ale żeby demaskować tajemnice wolnomularskie, które są istotą wolnomularstwa aż po stopnie najwyższe.
Opisywał więc Taxil czarne msze i profanację hostii, ceremonię z udziałem szatana, któremu składane są ofiary z ludzi, diabła siedzącego na brylantowym tronie i przygotowanie masonów na przyjęcie samego antychrysta. Tym wszystkim zawiadywać miał Albert Pike.
Albert Pike miał pełnić rolę takiego czarnego papieża czy antypapieża. Ów czarny papież raz w tygodniu konferuje z samym Lucyferem i w oparciu o przebieg tej konferencji później podejmuje pewne działania, którym kieruje się całe wolnomularstwo światowe.
Rewelacjami tymi żyła cała Francja, a wszystkie publikacje odkrywające masońskie sekrety sprzedawały się znakomicie. Zostały nawet potwierdzone przez autorytety kościelne. Mało tego, Taxil podczas prywatnej audiencji otrzymał błogosławieństwo od samego papieża. Jednak wtedy nikt jeszcze nie wiedział o tym, że ma do czynienia z mistyfikacją.
Podczas Międzynarodowego Kongresu Masońskiego sam autor wygłosił jedynie krótkie oświadczenie, które sprowadzało się w zasadzie do tego, że wszystko, co zostało w tych pracach napisane, wszystko, co przez tych kilka lat głosił, to był żart.
Nie zmieniło to jednak postaci rzeczy. Leo Taxil do tej pory cytowany jest przez licznych przeciwników masonerii, a echo czarnej legendy o wolnomularzach zdaje się wciąż brzmieć w rozlicznych pracach o masonach, budując aurę niesamowitości i wywołując zaciekawienie.
Wolnomularstwo dziś jest raczej y, też zaspokojeniem takiego pewnego dążenia do no, pewnych emocji wynikających z tego, że jest to organizacja gdzieś tam działająca w takim półcieniu, to znaczy z jednej strony oczywiście działająca legalnie, natomiast z drugiej strony mocno atakowana, więc w związku z tym to także chyba musi odgrywać pewną rolę, jeśli chodzi o motywację wstępowania do niej jej członków.
Masoneria może być interesująca szczególnie z dwóch powodów. Po pierwsze, w dobie, kiedy dewaluują się religie, jest to miejsce, gdzie młody człowiek może spotkać się z ezoteryką, może spotkać się z metafizyką. Po drugie, wydaje mi się, że w obecnej również dobie egalitaryzmu wiele osób potrzebuje elitarności, którą loże masońskie zapewniają.
Jak się przyjrzy, jacy ludzie należeli do masonerii, to były niezwykle wybitne osobistości, nawet w historii Polski. Czyli innymi słowy, rzeczywiście byli dowodami na to, że jest tu próba stworzenia jak gdyby pewnych modeli, pewnych wzorców wyższego rzędu. I to jest cały sens tego rodzaju organizacji.